Wypełnił się czas i przybliżyło się Królestwo Boże. To ogłosił Jezus Chrystus, jak był na ziemi. To ogłosił Jezus Chrystus. I to Królestwo zamieszkało w nas. I to Królestwo mamy, w nim się poruszamy. Jesteśmy ludźmi Królestwa Niebios, Królestwa Bożego. Już na zawsze. I poruszamy się w Królestwie Bożym. Tylko i wyłącznie. Już na zawsze. I odkrywamy, czym jest Królestwo Boże. I uczymy się od Jezusa, czym jest Królestwo Boże, bo On nam to Królestwo przekazał i mówił o tym Królestwie. I to zwiastował to Królestwo. Zwiastował to Królestwo, gdzie głusi zaczęli słyszeć, <clears throat> niemi mówić, ślepi odzyskiwać wzrok, umarli doznawali zmartwychwstania. I to Królestwo jest osadzone na mocy Boga. I to zwiastujemy ludziom. I to jest chwalebne. To jest coś takiego, jak mały byłem, jak chciałem, wiecie, na przykład zostać piłkarzem. I ludzie, którzy na przykład reprezentują Polskę na przykład, tak, na Mistrzostwach Świata, są dumni, że mogą reprezentować Polskę. Chodź tu, Kairos. Że dumni, że mogą prezentować swój naród, swoją ojczyznę. Dzisiaj oglądałem biegi narciarskie, tam był taki zawodnik z Haiti i on się wypowiadał, że on jest ambasadorem Haiti, przedstawicielem narodu Haiti i jest dumny, że może reprezentować Haiti w biegach narciarskich. I my jesteśmy ambasadorami Boga. I powinniśmy być dumni, że reprezentujemy swoją ojczyznę. Dumni. Dumą to powinno nas przesuwać i chlubą, że możemy swoją ojczyznę reprezentować tu na ziemi. Bo naszą ojczyzną jest niebo i to człowiek jest dumny, jak może reprezentować swoją ojczyznę. Tak jak piłkarz tutaj po ziemsku, który prezentuje broń honoru swojej ojczyzny, tak? Jak ten Haitańczyk, który dumnie przedstawia, że jego Haiti, jego kraj też może brać udział w sportach zimowych i jego to napawa dumą i chlubą.
To jest właśnie ta postawa nas, dzieci Bożych, które reprezentują swoją ojczyznę. Reprezentują Królestwo Boże. Reprezentują ojczyznę. Naszą ojczyzną jest niebo. Nasza ojczyzna to jest niebo i Królestwo Boże. I jesteśmy przedstawicielami Boga, żywego Boga. I to powinno nas napawać dumą i chlubą, że możemy reprezentować godnie Królestwo Boże, z którego pochodzimy. Że możemy godnie i dumnie i z chlubą reprezentować naszą ojczyznę. Bronić jej barw i ją prezentować i manifestować wszystko, co się wiąże z tą ojczyzną. A wszystko to, co się wiąże z tą ojczyzną, to jest związane z Królestwem Bożym, które jest w nas i działa przez nas w mocy Jezusa Chrystusa, w mocy Boga. I to jest piękne. To jest Królestwo. W Nim żyjemy, w Nim się poruszamy, w Nim oddychamy. A On to Królestwo. Bo On jest Królem Królów. Zauważyłeś? I my już żyjemy w Królestwie. W zmartwychwstałym Jezusie Chrystusie, w Królestwie Boga. I Bóg chce, żebyśmy... I Bóg patrzy na nas z góry. Jesteśmy przedstawicielami Jego barw. Bronimy. Tu na ziemi. Więc jak reprezentujemy Jego barwy? Jak reprezentujemy Jego Królestwo? To Jego honoru, Jego barw bronimy. Tu na ziemi. No. W namaszczeniu. W namaszczeniu. To my tutaj przychodzimy z nieba i prezentujemy barwy nieba. I prezentujemy Królestwo. Tak jak Jezus zaprezentował. I uczymy się od Jego słów, od Jego postaw. Chodź, stój tutaj. Nie wolno tam, nie. Siad. Siad już, siad. <clears throat> No, tak właśnie dokładnie jest. <clears throat> Rozmyślaj nad tym. Rozważajmy. Rozmyślajmy nad tym. Bo to jest dobre. Bo to jest prawdą w ogóle, że jesteśmy ludźmi Królestwa. Królestwa Boga, które nie pochodzi stąd. I nie bądźmy nieśmiali w tym. Tylko bądźmy prawdziwi w tym. Bo ono się chce manifestować to królestwo, w którym żyjemy. Bo my jesteśmy mieszkańcami królestwa. To jest nasz naród. Ten naród akurat nie leży na mapie tego świata. Bo królestwo, do którego należymy, nie jest z tego świata.
Ale ono jest pełne chwały. To jest ta różnica od królestw tej ziemi. Bo Panem naszego królestwa jest Jezus Chrystus, Król chwały. Król wszystkich królów i Pan wszystkich panów. Jemu jest wszystko poddane. I Jezus przyniósł Ewangelię o Królestwie. I zwiastujemy Ewangelię o Królestwie w mocy, gdzie inwalidzi wstają z wózków, ślepi odzyskują wzrok, głusi zaczynają słyszeć, co jest poparte znakami i cudami i manifestacją Bożej mocy i Bożej chwały, gdzie zwiastujemy Jego chwałę utraconą. Weźmy sobie to do serca, taki honor, tak z honorem to róbmy, z honorem, tak z jajem, z jajami. Tak kiedyś mówię, jakbyś miał 18 lat i byś prezentował barwy Polski na Mistrzostwach Świata w Brazylii, to dumny byś był i byś był dumny, tak? I byś tam w pocie czoła chciał jak najbardziej godnie reprezentować Polskę, tak? Tak samo teraz jeszcze bardziej, o ileż bardziej powinniśmy jeszcze bardziej w pocie czoła i godnie reprezentować Królestwo Boże. Halleluja! Chciałem ci jeszcze też powiedzieć i sobie, bo sobie to w ogóle mówię zawsze, że jest taka historia, <clears throat> gdzie ślepi idą za Jezusem i mówią: zmiłuj się, synu Dawida. I sobie tak wyobraziłem, ślepy, nie? Patrz, nie widzę i idę. I idę tą drogą, no powiedzmy, że godzinę, dwie za nim szli. A ślepemu ciężko, dwóm ślepym ciężko iść. Bo dwóm ślepym to pisze nawet, że jak ślepy ślepego prowadzi, to w dół wpadną. Więc zobacz, jak oni dołożyli wysiłek, żeby w dół nie wpaść. I szli godzinę, dwie, szli ileś czasu za Jezusem, nie widząc, musieli się pytać. I szli po odgłosie, że Jezus tam coś nauczał i szli za tym. Pytali się pewnie, nie wiem, obok tych ludzi, którędy teraz poszedł, szli, jaki wysiłek, jaki trud. Tak jak Mojżesz wchodził na górę, to był trud i wysiłek i wszyscy inni ludzie, którzy są napisani, to jest trud i wysiłek podjąć, żeby zdobyć wiarę. Rozumiesz? Zobacz, oni szli za nim. Idę godzinę i cały czas krzyczyli: synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Mogli zwątpić, nie? Mogli powiedzieć: kurczę, nie chcę się nad nami zmiłować. Trudno. Ale oni nie. I to nam pokazuje, że jak my czegoś nie dostajemy od Jezusa, to nie mamy właśnie. Nie mamy zwątpić. Nie mamy. Ma się nam nie odechcieć, tylko mamy iść dalej. Bo On może zrobić wszystko, tak? Może wszystko. Jezus też mógł się odwrócić i ten, ale nie zrobił tego. On nam chce coś pokazać. Jak mam nieustępliwość w wierze. A nie odpuszczać łatwo, rozumiesz? O, nie uzdrowił mnie. To widocznie nie. Nie, nie, nie. Jezus może wszystko. Bo oni szli za Nim cały czas, szli za Nim A Jezus w końcu wszedł do domu. Ale oni spytali się pewnie, gdzie on mieszka. I poszli, weszli za nim na chatę. Zobacz, jak intymnie weszli. Ślepi, dwaj. Jezus dopiero spojrzał, mówi, co chcecie? No, wierzymy, że możesz to nas uzdrowić. Tak jakby nie mógł ich uzdrowić Jezus sam, rozumiesz? Widzisz całą historię? Jak oni w ogóle chcieli tej wiary. Chcieli oddać pokłon Jezusowi, chcieli być uzdrowieni. I napierali, i wierzyli do samego końca, cały czas. Nie rezygnowali z wiary. O to chodzi, żeby nie rezygnować z wiary. Ani na moment, rozumiesz? Że coś się nie dzieje, to nie rezygnować z wiary i napierać na Jezusa. I wtedy właśnie tam zaczną się manifestacja Królestwa i manifestacja znaków i cudów. I uzdrowienia i wszystkiego innego. To tam właśnie, jak nie będziemy rezygnować w wierze, to tam się to zacznie dziać. A nie, że coś nie i my już tracimy wiarę po prostu. No to jak tracimy wiarę, to już bez wiary Bogu się nie będziemy podobać. To Bóg uczy wiary nas, nie rezygnowania z wiary. I Jezus ich uzdrowił. Dlatego nie rezygnujemy i napieramy. Tak jak ta kobieta przez tłum wdrapała się tylko dotknąć jego szaty. To też podjęła wysiłek, rozumiesz? Bartymeusz ślepy podjął wysiłek, jeszcze głośniej wołał. Ludzie chcieli go uciszyć. Podjęli wysiłek i nie zrezygnowali, nie zniechęcili się, ale właśnie to pokazuje, jak wielką wiarę mieli. Ci, którzy na noszach przynieśli Jezusowi paralityka. To pokazuje ich wiarę, rozumiesz? Ich zdeterminowanie, nieugięcie i nie rezygnacja. Tylko determinacja do przodu. Nie, nie, coś są, jeszcze nie ma nic, nie, ja nie rezygnuję, ja idę do przodu. Rozumiesz? Ta nieustępliwość w wierze. A nie poddawanie się szybkie. O, coś nie chcę miał zrobić, Jezus, no poddaję się. No niestety, no wierzę w Niego, no ale jakoś nie chcę miał zrobić. Nie, nie poddajemy się. Jesteśmy właśnie nieustępliwi jak te osoby, przy których Jezus się zatrzymywał. Bo to jest przykład, rozumiesz, wiary. Jezus był posłany do owiec Izraela, ale zatrzymywał się przy tych ludziach, którzy go intrygowali swoją wiarą. Bo Jezus mówi, to nie moja wiara, tylko niech według waszej wiary wam się stanie. Wielka jest twoja wiara, mówi. Twoja wiara, córko, cię uzdrowiła. I Bóg nas uczy tego, żebyśmy napierali tak na Jezusa teraz, rozumiesz? Tak napierali na Jezusa. Cały czas, rozumiesz? A nie rezygnowali, jak nam coś nie wyjdzie lub czegoś nie widzimy. Dlatego dumnie prezentujmy naszą ojczyznę, do której należymy. Dumnie ją prezentujmy. Poznawajmy ją, bo się w niej poruszamy i dumnie ją prezentujmy. To są te zawody.
Chodź tutaj. Im nie było łatwo, tym ślepym. Łatwo odpuścić nawet jak się idzie i się widzi i chce się coś od Jezusa i się tego nie dostaje. Łatwo wtedy nawet odpuścić. To trudno wtedy nawet napierać, tak? A oni jeszcze nie widzieli, rozumiesz? Jakie mieli utrudnienie? No ale nie zrezygnowali. Parli do przodu na Jezusa, bo wiedzieli, że On ich uzdrowi. Wiedzieli cały czas i napierali. I to jest ta postawa. W ogóle ani na moment nie rezygnowali. Ani na moment nie wątpili. Tylko zmiłuj się, bo Ty masz moc nas uzdrowić. I tak właśnie napieramy na relację z Bogiem. Cały czas w wierze. I cały czas podobając się Bogu. A Bóg wynagradza tych, którzy szukają Go właśnie, tak na Niego napierają. Halleluja. Pozdro.